Cześć, z tej strony znowu ja i dzisiaj wybierzemy się na wieże widokowe, ale nie będzie aż tak strasznie. Zaczynajmy. Wspominałem już kiedyś, że moje relacje z wieżami widokowymi przypominają taką nastoletnią miłość. W skrócie, czasami je kocham, czasami nienawidzę i tak w kółko. Wszystko zależy od tego, na jaki typ konstrukcji przychodzi mi się wdrapywać. Niestety istnieją takie wieże, na których strach bierze górę i zaczynam zadawać sobie pytanie, po co tak właściwie to zrobiłem. Wizyta na wieży widokowej może natomiast stanowić cel sam w sobie, może być uzupełnieniem wędrówki, może być też doskonałym sposobem na to, żeby podziwiać w górach wschód albo zachód słońca. I w tym krótkim filmie pokażę Wam kilka takich miejsc, gdzie możecie się śmiało wybrać, nawet jeżeli niekiedy dopadają Was różnego rodzaju lęki. Przenieśmy się więc w Gorce. Jeśli ktoś nie kojarzy, to jest to takie beskidzkie pasmo znajdujące się na południe od Krakowa. Konkretnie przenieśmy się do gminy Ochotnica Dolna, gdyż to tam zrodził się pomysł budowy czterech naprawdę wypasionych wież widokowych, które szybko stały się moimi ulubionymi w całych naszych górach. Przede wszystkim konstrukcje sprawiają wrażenie naprawdę solidnych, a na taras widokowy, znajdujący się mniej więcej na wysokości 20 metrów, prowadzą niemal całkowicie zabudowane schodki. Coś na kształt klatki schodowej. No i nie wiem, jak odbierają to inni, ale mnie taka konstrukcja pozwala naprawdę zapomnieć o wszelkich lękach i cieszyć się widokami. No tak już mam, że jednak nie lubię, kiedy pod stopami widać za dużo. Trzy wieże znajdują się w Gorcach. Odpowiednio są to Lubań, Gorc oraz Magurki. Czwarta natomiast znajduje się na Koziarzu, który wznosi się już w Beskidzie Sądeckim. No i mimo tego, że każda z tych budowli wygląda na pierwszy rzut oka tak samo i wszystkie znajdują się względnie blisko siebie, to każda zapewnia jednak pewną unikalną perspektywę. Moja ulubiona wieża i strzelam, że to chyba przez sentyment, bo odwiedziłem ją jako pierwszą. Szlaków prowadzących na szczyt jest naprawdę sporo i jest w czym wybierać. Moim zdaniem za nieco łatwiejsze uchodzą te prowadzące z południa, bo po prostu w drodze na wierzchołek pokonać trzeba nieco mniej przewyższeń. Wariant prowadzący z Krościenka jest długi, ale całkiem widokowy, a wybranie tej miejscowości na swoją bazę pozwala też ruszyć na wędrówki w Pieniny. Zresztą wybranie Ochotnicy Dolnej pozwoli też ruszyć na Gorc, a Tylmanowa to dobra baza do wejścia na Koziarz. Wybierzcie cokolwiek, jak Wam wygodnie.
Gorc to kolejny szczyt, na którym wznosi się wieża widokowa. No jak w przypadku poprzedniej pozycji na liście, tak tutaj też istnieje kilka wariantów dostania się na górę. Ja lubię szlak zaczynający się w Rzekach, na północy, ale to dlatego, że jest po prostu krótszy niż ten z Ochotnicy. Ten drugi natomiast wydaje się bardziej widokowy. Gorc może stanowić właściwy cel wycieczki, ale możecie go minąć przy okazji jakiejś dłuższej wędrówki. Od razu przypomniała mi się pętelka z miejscowości Rzeki. Piękna, długa trasa przez Gorc właśnie, na Turbacz, a potem powrót żółtym szlakiem przez Kudłoń. Trochę ponad 30 km. I z góry bardzo przepraszam za to zdjęcie, które za chwilę zobaczycie. Miało nigdy nie ujrzeć światła dziennego, ale chcę Was trochę ostrzec, jak wygląda się po tej pętelce w czasie długiego letniego dnia. Wrażliwi niech zasłonią oczy. Teraz Magurki. Na swój sposób najciekawsza pozycja na liście. Po pierwsze nie prowadzi tam taki klasyczny, turystyczny szlak PTTK, ale to raczej nie kłopot. Zamiast tego spaceruje się ścieżką dydaktyczną Dolina Potoku Jaszcze. I szczerze mówiąc, to jest to bardzo fajna wędrówka. Względnie krótka, w zależności od źródeł ma od 8 do 12 km. Poza świetną panoramą z wieży widokowej, po drodze mija się urokliwe polany, no a bardzo ciekawym punktem wycieczki jest też wizyta w miejscu katastrofy Liberatora, amerykańskiego bombowca z czasów II wojny światowej. Na trasie wędrówki są liczne tablice, które pozwalają zanurzyć się w klimat i historię tego miejsca. Tak więc jeśli po ostatnim filmiku z propozycjami tatrzańskich wędrówek nie pozbyliście się dzieci na nosalu, to szczerze polecam. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że to trochę taki przegryw w zestawieniu. Nawet 1000 metrów nie przekracza. Ale tak naprawdę Koziarz wraz z wybudowaniem wieży widokowej zyskał drugie życie. Panorama może nieznacznie ustępuje choćby tej z Lubania, ale fakt, że szczyt jest odsunięty nieco na wschód, sprawia, że perspektywa jest już zupełnie inna i ciągle naprawdę warto się tam wybrać. Poza tym uważam, że całkiem fajnie jest wybrać się na każdą z tych wież. Po pierwsze, żeby porównać sobie panoramy, a po drugie dlatego, że to po prostu naprawdę bardzo atrakcyjne miejsca. Na szczyt najłatwiej ruszyć zielonym szlakiem z Tylmanowej, ale ten żółty, prowadzący z Łącka, mimo że sporo dłuższy, to naprawdę całkiem ciekawy. No i na zakończenie jeszcze bonus, bo skoro już wybieracie się w tamte strony i skierowaliście swoją ciekawość w stronę Beskidu Sądeckiego, to ciągle możecie odwiedzić dwa ciekawe miejsca. Przede wszystkim na uwagę zasługuje Radziejowa, czyli najwyższy szczyt tego pasma. W tym przypadku wieża dumnie wznosiła się na wierzchołku już od kilkunastu lat, ale że uległa poważnemu uszkodzeniu, to w ostatnim czasie postanowiono na szczycie wznieść nową konstrukcję. No i może warto tylko pamiętać, że tutaj schodki prowadzące na taras widokowy to taka metalowa kratka, która pozwala zerknąć, co znajduje się kilkanaście metrów niżej. Pewnie nie każdy to lubi.
Drugim miejscem, które warto odwiedzić, jest Eliaszówka. I celowo umieszczam tę górę na ostatniej pozycji w zestawieniu, bo konstrukcja na szczycie zapewnia najskromniejszą panoramę. I oczywiście to nie jest tak, że widoki są brzydkie, a wracając do domu przeklinamy pod nosem, że niepotrzebnie się gramoliliśmy na górę. Po prostu kierunek, w którym pokazują się Tatry, jest dosyć szczelnie zasłonięty drzewami, a za zasłanianie Tatr zdecydowanie należą się ujemne punkty. W przypadku obu tych miejsc najłatwiejszy szlak zaczyna się na Przełęczy Gromadzkiej. Niedaleko znajduje się też całkiem spory parking. Jeśli lubicie natomiast dłuższe wycieczki, to po prostu zacznijcie na przykład w Piwnicznej Zdroju. Mam nadzieję, że udało mi się Was zachęcić do wędrówek w te urokliwe rejony. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że w naszych górach jest znacznie więcej ciekawych wież widokowych, ale ja chciałem się skupić na tym konkretnym wycinku naszych gór. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie w ogóle wybierać się na tego typu konstrukcje. Być może na którejś z tych podanych już byliście. Oczywiście w opisie zostawię też linki do wycieczek, do mapek. Zachęcam też do subskrybowania kanału. Życzę udanych wędrówek. Do zobaczenia. Cześć!